Także co, kolejny dzień pracy, czyli szykujemy tak jakby podłogę do domku. Szerokość 25, domek ma 1,5 metra szerokości, także niewiele tej deski nam potrzeba. Odnośnie cięcia, to wiecie, że coś, co wychodzi z tartaku, nie jest idealnie równe, dlatego też łapiemy sobie wymiar i szykujemy materiał pod to, aby tylko jechać na montaż. Jak widzicie, towaru troszeczkę jest, większość daglezji, aby ten domek był trwały, a jak to dalej będzie wyglądać, to musicie obserwować kanał. Przechodzimy do pracy. Taki fajny pomysł na to, aby oszczędzić na domku, to wiadomo, że jest to większość drewna sosnowego i myślę, że dla dzieciaczków to w zupełności wystarczy. Wiadomo, że dobre zabezpieczenie drewna jest tutaj bardzo ważnym i kluczowym elementem po to właśnie, aby nasz domek wyglądał cały czas ładnie. Także co, zabieram się za robotę. Miała być działeczka, a wyszło zlecenie, także działamy. Materiał ogarnięty, działamy sobie dalej. Dzisiaj troszeczkę na stołowej. Będziemy przecierać, że tak powiem, kantówki po to, aby zrobić sobie krokwie. Niestety na tartaku nie było, tylko na zamówienie. Dlatego też dziś mamy takie zadanie, jak przetrzeć sobie kantówki, uszykować deski i tutaj troszeczkę przesadziłem, bo aż czwórkę zamówiłem, później zapomniałem w ogóle o tym, że przecież to trzeba na schody, ale no trudno, niech będą i takie. Troszeczkę zmniejszymy, bo tu jest aż 30 szerokości, dlatego też troszeczkę obróbki tutaj mamy. No i co? Stopień będzie miał 50 na 15 na 4, tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Zobaczymy, co na to jeszcze osoba, która finansuje ten domek, ale myślę, że to jest temat do uzgodnienia. Wydaje mi się, że też takie stopnie by były trwałe, bo tu macie czwórkę, tu macie 2,5, no i różnica jest już spora, dlatego też może ta czwórka będzie dużo lepsza niż inne tam deseczki. Odnośnie jeszcze takich nowości, to dzisiaj otworzymy sobie kilka paczek, tak aby i osoby amatorsko uzupełniające swój warsztat mogły coś tam zakupić. Coś na testy, żeby nie tylko Milwaukee, także czekajcie, bo fajna paczuszka wiedzie. Jeszcze dzisiaj takie ciekawe zadanie, czyli struganie.
Także temat ogarnięty, krokwie, kantóweczki, wszystko gotowe na domek, a tutaj przyszła w międzyczasie frezareczka Parkside'a. Nie będę porównywał z Milwaukee i Makitą, bo po prostu nie ma to sensu, ale chcę, tak jak mówiłem, przedstawić kilka takich alternatyw dla domowych majsterkowiczów. Sam jestem ciekaw, jak frezarka wypadnie, także czekajcie na film już z testów. A ja co? Działam dalej, bo jeszcze tak zwany małpi gaj do przygotowania. Podsumowując, odnośnie ukośnicy, naprawdę nie jest najgorzej. Może troszeczkę mocy tutaj jej brakuje, ponieważ przy cięciu dość mokrej sosny pod kątem nie radzi sobie tak, jak radzi sobie Milwaukee.
Milwaukee na akumulator radzi sobie dużo lepiej, no ale nie porównujmy Milwaukee do Evolution. Tutaj jednak różnica cenowa jest widoczna. Ale co warto powiedzieć z plusów, to to, że dość przydatne są te dociski. Nawet dość mocno trzymają materiał. Wydaje mi się, że wystarczająco. Bardzo dużo pyłu się tutaj zbiera. Bardzo dużo pyłu leci na prowadnicę. Pamiętajmy, że prowadnice są dość ważne, dlatego że czysta prowadnica, która ma tam łożyska kulkowe, będzie chodzić płynnie, a taka prowadnica, która już gdzieś tam ten syf ma, to wiadomo, że będzie gdzieś tam zacierać te prowadnice, które są wewnątrz. Czy polecam taki zakup? Jeśli ktoś nie ma budżetu, to jak najbardziej. Mamy tu <clears throat> 2000 watów, 255 tarcze. Tutaj zamontujemy tarczę Milwaukee lub innej marki. Tarczę oczywiście premium. Należy zakupić podkładkę, czyli taki pierścień centrujący, aby z otworu 25,4 zrobić 30 pod tamtą tarczę, dlatego też to sobie w pierwszej kolejności zmienię już niebawem, po to, aby właśnie cięcia były jeszcze lepsze. Być może dlatego, że ta tarcza jest taka uniwersalna, gdzieś tej mocy czasami pod kątem na przykład 45 stopni jej brakuje, ale zobaczymy z czasem. To jest dopiero jej drugi dzień pracy. Jak na razie spisuje się dość dobrze. Oczywiście też jest taki jej mankament, że przy docinaniu kantówki ósemki gdzieś dość mocno haczymy tą podkładką i nieraz po prostu trzeba na dwa razy przeciąć czy dociąć kawalątek kantówki, bo nie przejdzie nam do końca. Nie zawsze tak się zdarza, ale przeważnie tak jest. Zależy wiadomo od tego, jaka to kantówka. Nie każda ma 8, niektóre mają 8,5. Co zrobisz? Taki rarytasik w tartaku. Z pewnością nie podoba mi się wyrzut pyłu, ponieważ naprawdę te prowadnice mocno dostają. Boję się, że za jakiś czas po prostu nie będzie się to suwać. Tutaj zbiera się tego multum. Do worka leci tyle co nic. Zobaczymy jak pod odkurzaczem, jak drzewo będzie suche, bo mokre, no to wiadomo, zaraz zajedziemy odkurzacz i będzie po temacie. Co do zakupów jeszcze, które sobie zrobiłem, tutaj już widzicie testowanko frezarki. Nie będę tutaj ucinał, po prostu przejdę. Testowanko frezarki Parkside, czyli tej frezarki takiej typowej, ogólnodostępnej. Jak widzicie, nawet nie jest najgorzej.
Być może należałoby lepsze frezy zakupić. Jest ich trochę, ale po prostu zobaczymy na lepszych frezach. Frezarka daje radę do sosny, nie za grubej, suchej, w zupełności Wam wystarczy. Moja ulubiona maszyna, czyli pilarka stołowa Milwaukee. Naprawdę prądożerna, jeśli mogę tak to nazwać, bo akumulatory naprawdę zjada błyskawicznie. Jest to dość temat taki dla użytkowników uciążliwy, ponieważ taka dwunastka to koszt około 1000 zł, dlatego też nie każdy idzie właśnie w takie maszyny akumulatorowe, ponieważ naprawdę sporo tej energii zużywają, ale naprawdę wygoda i komfort użytkowania jest. Nawet gdyby była sieciowa, to naprawdę zdaje świetnie egzamin. Myślę, że już kolejna będzie sieciowa, ale nie mówię, że na pewno, po prostu gdzieś ten akumulator na wyjazdach sprawuje się naprawdę świetnie, nie trzeba szukać kontaktów i przedłużaczy, a to naprawdę robi robotę. Pierwszy etap projektu, czyli cięcie krokwi, cięcie kantówek, robienie schodów. Pierwszy etap taki mamy za sobą. Jeszcze przyznam Wam się szczerze, nie strugałem, nie było na to czasu. Codziennie całymi dniami się pracuję, szykuję ten materiał, aby ten domek jak najszybciej zbudować, ale wiecznie tego czasu brakuje. Tutaj jeszcze zacznę szykować pod małpi gaj, dlatego też tego czasu jest naprawdę mało, a jeszcze nie mówiąc o tym, że jutro moje urodziny, trzeba coś tam wyprawić, a jeszcze zrobić trening. Także jest trochę do ogarnięcia, nie mówiąc już o tym, że trzeba 4 dyszki busem machnąć, żeby przewieźć ten materiał, czyli 80 km w dzień do zrobienia, plus montaż i tak dalej, także będzie wyczerpujący dzień. I co? Ja się z Wami żegnam. To jest pierwszy film taki typowy z takiej pseudo-stolarni. Pseudo z tego względu, że nie będę obrażał tutaj zawodowych stolarzy. Po prostu jest to taka majsterkownia, pracę w drewnie, czyli coś, co lubię. No i co? Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się. Hej!